Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku chciałbym Wam pokazać, ile jest kondensatorków krokodylków na takich płytkach. Wszystkie te kondensatory palladowe po prostu powycinam i sprawdzimy, ile jest gram tych kondensatorów na jednej takiej płycie. A żeby sprawdzić to wszystko dokładnie, najpierw sobie zważymy te płytki. Więc tak, płytka mniejsza, waga 392 gramy. Płytka większa 394 gramy. No to czyli jest porówno. Zaczniemy sobie od płytki mniejszej. Wszystkie te kondensatorki sobie powycinamy. No, chyba już będą problemy, bo dość się trzymają. Są jakby przyklejone. Dodatkowo mamy tutaj złącze pozłacane niebieskie i białe. Jakby ktoś nie oglądał wcześniejszych filmików, to z niebieskiego złącza jest prawie 1,6 grama pinów pozłacanych.
Zauważyłem, że nikt takich filmików jeszcze nie zrobił. Nie sprawdzał, ile jest na jednej płycie takich właśnie kondensatorków, dlatego postanowiłem zrobić taki filmik. Takich płyt, powiem wam szczerze, że na złomach, jak jeszcze kupowałem motory stare, to było ogrom takiej elektroniki. Jak każdy wie, takich kondensatorków jest około 50 gramów palladu. Oczywiście z kilograma. Obecnie pallad jest prawie za 2000 dolarów za uncję, więc masakrycznie ostatnio spadł. Jeżeli ktoś ma lepszy sposób na pozbycie się tych kondensatorów, to możecie pisać w komentarzach. Przed inwazją ruskie kupowali te kondensatory nawet za 12 tysięcy za kilogram. A teraz nie wiem, jak to jest. I został tutaj taki jeden.
Więcej już nie widzę ich. Uruchomimy sobie wagę. 18,8 grama z jednej płyty, więc po cenie sprzed inwazji, gdyby ktoś chciał to sprzedać, jedna płytka jest warta około 200 zł. Świetny wynik. Teraz czas na większą płytkę. I tak, najpierw sobie może odetnijmy poduszeczki pomarańczowe. Z tych epromów pozłacanych jest naprawdę bardzo dużo złota. Też będę próbował je odzyskiwać, ale to już będę musiał chyba gorącym powietrzem odlutować te układy. Tu są jeszcze te białe, więc jest tego naprawdę tutaj dość sporo.
Czerwone, raczej pomarańczowe już są wyciągnięte. Teraz czas na zważenie. 9,75 grama. I teraz czas na zielone. Z tymi zielonymi to będzie pewnie niemały problem, żeby się dostać i wszystkie powyciągać. O, już się rozpadł jeden.
Te akurat się bardzo źle wyciągają, ale to wina raczej szczypiec. Muszę sobie nabyć jakieś mniejsze, będzie na pewno łatwiej. Kurczę, powiem wam, że trzeba tutaj się na tej płycie wygimnastykować tymi wielkimi szczypcami. Ale coś mi się wydaje, że będzie tutaj naprawdę świetny wynik z tej płyty.
I zostało jeszcze tylko kilka sztuk. Szybko jeszcze sprawdzę, czy wyciąłem wszystkie. Wszyściutkie. Teraz czas na wagę. 0, 0 jest? Nie. 10,98 grama, więc naprawdę też fajny wynik. W dodatku na tej drugiej większej płycie mamy układy z pozłacanymi EPROMami i powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę bardzo atrakcyjna płytka. Kilka minut pracy i prawie 50 gram, prawie 40 gram mamy kondensatorów palladowych. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się, cześć.